Jem mało i nie chudnę. Twierdzenie bardzo często powtarzane w światku fitness, głównie przez osoby, które nie za bardzo są obeznane w temacie żywienia, w temacie dietetyki i powtarzają tego typu stwierdzenie, że jedzą mało i mimo to nie tracą na masie ciała na przestrzeni redukcji, odchudzenia, na przestrzeni tygodni ciągle ta waga stoi, pomiary stoją i one nie tracą na wadze, mimo tego, że jedzą mało. Dzisiaj postaram się Wam odpowiedzieć, dlaczego tak się dzieje i dlaczego można jeść mało i dalej nie tracić na masie ciała, mimo tego, że te porcje są naprawdę małe. Także zapraszam serdecznie do materiału i miłego oglądania. Jakoś tak to miało być. Pierwszą rzeczą, na którą chciałbym odpowiedzieć w temacie wyjaśniania tego twierdzenia, jest to, że nasz organizm potrzebuje odpowiedniej ilości energii, by utrzymać swoją masę ciała, by dać mu po prostu odpowiednią ilość energii do prawidłowego funkcjonowania. Czyli mamy podstawową przemianę materii, która potrzebuje odpowiedniej ilości energii z pożywienia, czy to będzie energia z makaronów, czyli węglowodanów, z białek, czyli twarogów, mięs, czy chociażby z tłuszczy, czyli orzechy, ryby tłuste, czy innego rodzaju oleje. Czyli ta energia będzie przeznaczona na podstawową przemianę materii do funkcjonowania jelit, serca, wątroby, układu nerwowego. Wszystkie te procesy, które zachodzą w naszym organizmie, potrzebują odpowiedniej ilości energii i właśnie te pożywienie będzie przeznaczone właśnie na te procesy. Kolejną kwestią, na którą będzie przeznaczana energia z tego pożywienia, jest spontaniczna aktywność fizyczna, czyli wszystkie kręcenie się, wiercenie, wszystkie te poprawianie włosów, tupanie nogą, jak się siedzi. Wszystko to jest spontaniczna aktywność fizyczna i każdy z nas ma ją różną. Może być tak, że jedna osoba będzie bardzo jakby mało spontaniczna i będzie bardzo mało przeznaczała energii na przestrzeni doby na tego typu aktywność, a będzie tak, że jedna osoba będzie mogła spożywać około 2000 kilokalorii i połowa z tego będzie przeznaczona na spontaniczną aktywność fizyczną, a inna osoba tylko 500 kilokalorii przeznaczy na tą spontaniczną aktywność fizyczną. I głównie tutaj będą te różnice międzyosobnicze. Kolejną rzeczą, na którą będziemy potrzebowali energii z tego pożywienia, jest właśnie energia przeznaczona, by przetrawić to pożywienie. Czyli jemy i równocześnie wydatkujemy energię na to, żeby to pożywienie zostało strawione. I tutaj jest to jakieś 10% naszego zapotrzebowania, czyli jak mamy 3000 kilokalorii zapotrzebowania, to te 300 będziemy wydawać właśnie na ten termiczny efekt pożywienia. Jest to oczywiście wartość przybliżona, ale mniej więcej w badaniach okazuje się, że te 10% to jest takie Przybliżona wartość prawidłowa. Kolejną, ostatnią kwestią będą treningi. Czy to będą treningi biegowe, czy to będą treningi siłowe, czy to będą jakieś tabaty, nie ma to znaczenia. Jeżeli przeznaczymy odpowiednią ilość czasu na treningi, będziemy oczywiście przepalać to właśnie pożywienie. I wszystkie te cztery składniki, czyli termiczny efekt pożywienia, treningi, spontaniczna aktywność fizyczna i podstawowa przemiana materii, na wszystkie te czynności potrzebujemy odpowiedniej ilości energii. Czyli jeżeli spożywamy 3000 kilokalorii i wydatkujemy na te czynności 3000 kilokalorii, to będzie nasze zero kaloryczne i będziemy utrzymywać naszą masę ciała. Dobra, jak mamy to wyjaśnione, możemy przejść do twierdzenia jem mało i nie chudnę. Często osoby, które powtarzają tego typu twierdzenie, jedzą po prostu mało objętościowe posiłki, bardzo gęsto energetyczne, mało w nich błonnika, białka. W związku z tym wydaje im się, że jedzą mało, mało kalorii, a mimo to nie tracą na wadze, w związku z tym jedzenie mało kalorii nic nie daje. Jest to oczywiście nieprawda. Tego typu osoby jedzą zazwyczaj, tak jak mamy tutaj kajzerkę, która waży 50 gram, jest bardzo mało objętościowa i ma 180 kilokalorii. I tutaj mamy brzoskwinię, która waży 3 razy więcej jak ta kajzerka, jest bardzo objętościowa, ma w sobie troszeczkę błonnika, również ma 3 razy mniej kilokalorii w porównaniu do tej bułki. Będzie lepszym wyborem jako przekąska w porównaniu do tej bułki, która zaraz za chwilę zostanie przetrawiona i znów będziemy głodni. Także tutaj takim osobom, które twierdzą, że jedzą mało i nie chudną, wystarczy pokazać piramidę żywieniową. Pokazać im, żeby zwiększyli warzywa i owoce, żeby zwiększyli białko w swojej diecie, błonnik czy produkty pełnoziarniste. Tego typu zabiegi już bardzo pomogą im ograniczyć ilość spożywanych kalorii i w związku z tym utracić masę ciała stopniowo na przestrzeni czasu. Nie jednak dodatkowa grupa osób, które twierdzą, że mimo deficytu energetycznego nie tracą na wadze. Przyjrzyjmy się temu. Twierdzą takie osoby, że jedzą 1000 kalorii i mimo to nie tracą na wadze. Było jedno badanie, w którym sprawdzano właśnie to, jak osoby radzą sobie z szacowaniem ilości spożywanych kalorii i okazało się, że osoby, które szacowały swoją kaloryczność, nie doszacowywały nawet o 400-500 kilokalorii, od 400 do 500 kilokalorii na przestrzeni doby, co na przestrzeni tygodnia daje nam naprawdę spory surplus lub spory deficyt w momencie, kiedy byśmy wpletli to w nasz jadłospis. Zazwyczaj takie osoby nie doszacowują spożywanych ilości kalorii, które twierdzą, że po prostu jedzą mało kalorii i są w deficycie. Po prostu nie są, nie doszacowują spożywanej ilości kalorii, czy tu jedno ciastko, czy tu Ilość mleka dolanej do 2-3 kaw, które piją na przestrzeni doby, czy jeden baton, jak wybiegną ze sklepu. Wszystkie te małe, bardzo małe przekąski będą dawały dość sporą kaloryczność na przestrzeni doby. Także takie osoby zazwyczaj nie doszacowują spożywanych ilości kalorii i dodatkowo przeszacowują swoją aktywność fizyczną. Czyli trenują, powiedzmy, na treningu siłowym spalają 200-250 kilokalorii, a wydaje mi się, że spaliły około 500 kilokalorii, bo mocno się spociły. Nie jest to prawda i nie jest to powiązane z zużyciem energii. Także jeżeli wydaje Ci się, że jesteś w deficycie energetycznym i nie tracisz na masie ciała, to znaczy, że nie jesteś w tym deficycie. Po prostu sprawdź sobie pomiary, sprawdź sobie masę ciała, sprawdź sobie pomiar pasa, talii. W tym samym momencie, kiedy będziesz sprawdzał go ponownie za 7-10 dni, jeżeli nie tracisz, czy to w centymetrach, czy na masie ciała, to znaczy, że nie jesteś w deficycie energetycznym i musisz znów uciąć kalorii. Po prostu ruszasz się za mało, jesz za dużo. I tak to wygląda. Dobra, dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że wszystko jasno zostało wyjaśnione. Jeżeli spotkacie kogoś na swojej drodze, który twierdzi, że je mało, nie chudnę, polecam wysłać ten filmik. Oczywiście, jeżeli filmik się podobał, poproszę o łapki w górę i udostępnienie, jeżeli uważacie, że jest godny polecenia. Co więcej, dzięki bardzo za oglądanie i co? Do następnego. Cześć!